Witam dzisiaj wszystkich serdecznie. Chciałabym się podzielić z Wami pewną historią, która przyszła do naszej redakcji. Przysłała ją nasza czytelniczka i chciałaby się z Wami podzielić swoją historią, więc zapraszam, posłuchajcie. Przekreśliłam sobie 12 lat szczęśliwego małżeństwa za jednym zamachem. Mirek, mój mąż, był bardzo dobrą, sympatyczną osobą. Nigdy niczego mi przy nim nie brakowało. Niestety ja zawsze oczekiwałam czegoś więcej. Chyba za wielu seriali się naoglądałam. Wyszłam za mąż w wieku 20 lat i od tej pory cały czas wydawało mi się, że w naszym małżeństwie nie ma nic ciekawego jak u innych. Mieszkaliśmy razem z jego rodzicami w dwupiętrowym domu. Mieliśmy osobne wejścia, więc zachowana była prywatność. Mirek często podróżował, aby zarobić pieniądze. Ja w tym czasie zostawałam w domu z naszą sześcioletnią córką. Pewnego wieczoru otrzymałam na jednym z portali społecznościowych wiadomość od nieznanego mi mężczyzny. Odpowiedziałam. Najpierw pisaliśmy SMS-y, potem zaczęliśmy się potajemnie spotykać. Z czasem zdałam sobie sprawę, że bez Maxa już nie mogę. Więc pewnego dnia, kiedy mój mąż wrócił do domu na ferie zimowe, postanowiłam z nim porozmawiać i wyznać wszystko. Wtedy po raz pierwszy zobaczyłam jego łzy. Jedyne, co mi powiedział, to: czego jeszcze ci brakowało? Dopiero teraz rozumiem, jaki błąd popełniłam, ponieważ miałam wszystko. Dom, samochód, futra, biżuterię. Mirek zawsze starał się mnie zadowolić, ale wtedy nie rozumiałam mojego szczęścia. W Boże Narodzenie spakowałam walizki i zadzwoniłam do Maxa, aby po mnie przyjechał. Ku mojemu zdziwieniu był na wsi u rodziców, więc z córką zatrzymałyśmy się u mojej matki. Moja młodsza siostra od kilku lat mieszka tam ze swoim mężem i córką, ale poprosiłam ich o nocleg na kilka dni. Byłam pewna, że Max niedługo przyjedzie i będziemy żyli długo i szczęśliwie. Myliłam się. Wtedy Max zniknął z mojego życia. Przestał odbierać ode mnie telefon. Kiedy zdałam sobie sprawę, że nasz związek się skończył, w końcu dotarło do mnie, co zrobiłam. Zdałam sobie sprawę z tego, że długo nie mogę mieszkać w domu rodziców, z nimi i rodziną siostry, ale nie miałam dokąd pójść. Wtedy moi krewni stwierdzili, że pobawią się w ratowników i pomogą mi odzyskać męża. Poszli do niego, przekonując, żeby mi wybaczył, że popełniłam wielki błąd, zaufałam byle komu. Mirek wahał się, widać było, że decyzja była dla niego bardzo trudna, bo z jednej strony mnie kochał, a z drugiej to ja go zdradziłam.
Jego rodzice byli zdecydowanie przeciwni mojemu powrotowi. Powiedzieli, że jeśli wrócimy do siebie, nie pozwolą nam mieszkać w ich domu. Mirek spotkał się ze mną, ale tylko po to, by mi powiedzieć, że na kogo go zamieniłam. Zwrócił się do Maksa. Okazało się, że ten mieszkał w mieszkaniu socjalnym. Ponieważ nie posiadał swojego mieszkania, nie miał stałej pracy, żył w długach. Ma troje dzieci, z żoną żyje źle. Mąż nie wybaczył mi zdrady. Teraz wynajmuję mieszkanie, za które moja mama i mój były mąż płacą mi połowę, ponieważ sama nie mam pracy. Chcę ostrzec wszystkie kobiety, które podobnie jak ja są samotne w małżeństwie. Doceń to, co masz, ponieważ w pewnym momencie możesz stracić wszystko. Jest to koniec historii naszej czytelniczki. Tak jakby mam wrażenie, że ta historia mówi, żeby uczyć się na błędach. Jeśli nie na swoich, to na cudzych. Nasza czytelniczka może się nauczyć na swoich, ale myślę, że my możemy skorzystać już z jej błędu i uczyć się na jej. Czyli nie popełniajmy nigdy tych samych lub błędów kogoś innego, jeśli są one złe. Kobieta straciła wszystko, co miała. Mogła mieć rodzinę, męża, dom. Nic jej nie brakowało. Popełniła błąd i bardzo tego żałuje. Jak myślicie, co teraz powinna zrobić? Czy powinna starać się o męża, czy powinna jednak dać mu spokój i zająć się własnym życiem? Co byście w tej sytuacji zrobili na jej miejscu? Dajcie znać w komentarzu, jestem bardzo ciekawa waszych opinii i do usłyszenia.